Nieruchomości bez ściemy, Anna Strzelczyk. Witam Was serdecznie w jakże zimowy wieczór. W tej chwili mam minus 17 stopni i czas zacząć zimową Ankę, ale jeszcze chyba nie jest ta pora. Spróbuję to zrobić z początkiem roku. Natomiast niedawno nagrałam jesienną część Anki, pogadanki u Anki, gdzie opowiadałam Wam o moich szczęśliwych klientach kupujących i bardzo się cieszę, że nastaje taka era klienta kupującego, bo czas Was wszystkich, drodzy klienci, docenić i z szacunkiem potraktować. Bardzo dziękuję za ten rok. To dzięki Wam i wszystkim moim współtwórcom. Marta, dziękuję za to, że pojawiłaś się na mojej drodze, że wskrzeszyłaś moje nadzieje, że jednak uda mi się zrealizować moje pragnienia podzielenia się z innymi swoim doświadczeniem, z moim sercem do ludzi i pokazaniem, że nieruchomości to nie jest tylko kupno, sprzedaż, najem, wynajem, ale to są ludzie, to są emocje, to jest wszystko to, co ja robię na co dzień, czyli dbanie o klienta, o to, aby dokumentacja się zgadzała, aby wszystko było zgodnie z prawem, aby klient i kupujący, i sprzedający czuł, że to, co robię dla nich, jest wartościowe, a ci, którzy nie mają możliwości ze mną współpracować, żeby dowiedzieli się o tym, że mogą mieć wybór jakikolwiek, że mogą to zrobić świadomie i mogą poszukać na swoim terenie takiej osoby, która sprawi, że będziecie w stanie uwierzyć w to, że jest Wam potrzebny agent do spraw obrocie nieruchomościami. Zachęcam jeszcze raz gorąco wszystkich. Ale na koniec tego roku chcę Wam przede wszystkim złożyć najserdeczniejsze życzenia. Nie tylko świąteczne i noworoczne, ale takie życzenia ode mnie jako od Anki, od Nieruchomości bez ściemy, abyście wchodząc w nowy rok mogli zadbać o swój komfort. Życzę Wam dojrzałych, świadomych pomysłów, realizacji przede wszystkim tego, co sobie stworzyliście w swojej głowie, a żeby spełniały się Wasze marzenia, może poprzez właśnie agentów nieruchomości, może poprzez moją osobę.
I choć zima szczypie nas w nos, nie dajcie się, słuchajcie, miejcie nadzieję, miejcie potrzeby, nie bójcie się, realizujcie swoje pragnienia. Ja na swojej drodze spotkałam taką osobę, taką Martę. Martuniu, dziękuję Ci, że stanęłaś na mojej drodze, że jestem z Tobą w kontakcie, że dzięki Tobie zrealizowałaś moje marzenia, że dzięki Tobie ja jestem w stanie uwierzyć, że naprawdę wiele można, bo to moje doświadczenie, ktoś powiedział mi kiedyś, że jestem w stanie naprawdę w bardzo fajny sposób przekazać innym ludziom. I cieszę się, że Ty podjęłaś się tego, że mogę dzięki Tobie i Twoim umiejętnościom realizować to, co u mnie w sercu na dole gra. Bardzo pragnę podziękować każdemu z osobna, kto się przyczynił do tego, że mój kanał Nieruchomości bez ściemy istnieją. Dziękuję mojej serdecznej przyjaciółce Asi, która natchnęła mnie i dała mi tak naprawdę podmuch w moje skrzydła, że da się, że warto to robić. Ja dzięki temu uwierzyłam w to, że robiąc cokolwiek na co dzień, to naprawdę jest wartością. I dzięki temu odważyłam się marzyć, a potem odważyłam się to realizować. Również dziękuję Pawłowi za to, że wynajmuje dla mnie studio i dla moich gości, że jest w stałym kontakcie z Martą i realizują moje projekty, by na czas do Państwa docierały wszelkie moje nagrania. I teraz kolej na Was, drodzy Państwo. Bądźcie szczęśliwi. Te święta niech będą radosne, takie szczęściem płynące. Rodzina jest najważniejsza, ale czasami jej się nie posiada. To nie oznacza, że macie się czuć samotnie. Ja jestem. Jest mnóstwo osób dookoła Was. Bądźcie radośni, otwórzcie oczy. Jest zawsze ktoś. Zawsze ktoś jest, kto pomoże, kto poda rękę. Korzystajcie. A wchodząc w nowy rok, życzę Wam spełnienia Waszych marzeń i planów, abyście czuli w następnym roku, pomimo tego, że nam grożą jakieś znowu nowe kryzysy, pewnie będzie dużo trudniej niż było do tej pory, ale z wiarą i ufnością idę do przodu i życzę Wam dokładnie tego samego. Dziękuję wszystkim moim patronom, że zdecydowaliście się obdarzyć mnie swoimi finansami i dzięki temu mogę realizować swoje projekty, dzięki temu mogę się dzielić z Wami wiedzą i doświadczeniem, mogę płacić za wszelkie <laughs> moje własne pomysły.
Każdemu z osobna nie jestem w stanie, bo boję się, że pominę jakąś osobę, ale Wam wszystkim z ogromną wdzięcznością i z całego serca dziękuję. Bądźcie zdrowi, bądźcie warci kochania. Kochajcie i dawajcie z siebie wszystko, co najlepsze. Wierzę, że w nowym roku moi goście również Was zachwycą, tak jak do tej pory. Mam już ponad 500 subskrybentów. Mam nadzieję, że kiedy minie rok, osobiście spotkam się z Martą i będę świętować sukces kanału, że dałam radę, że to dalej działa i dalej mam pomysły i dalej mam chęci na to, aby realizować się z Wami i dla Was. Serdeczne dzięki za ten rok. Wszystkiego dobrego. Życzę Wam zdrowia, pomyślności, optymizmu i wiary w lepsze jutro. I pamiętajcie, że jestem Wasza Anka. Pozdrawiam Cię.